Sylwia Beata Lehner. Czterdziestolecie na świecie. Nie interesuje mnie już, co o mnie myślą inni, ale interesuje mnie, na ile inaczej mnie widzą. Kategorycznie mnie nie interesuje mało intelektualne podejście do fenomenu istoty istnienia. Nie mam już problemu z problemami innych. Na co dzień uśmiecham się do wszystkich, lecz nie wnikam w gęstość każdego wydarzenia. Niezliczone i kolorowe myśli moje stanowią absolutną odskocznię od grafitowej rzeczywistości. Z natury rzeczy wiem, co robię i wiem, czego nie zrobię z natury. Pewność charakteru jest w tym wieku najważniejszą zaletą wykształconej sylwetki duszy. Znaczna część mojego wnętrza wyłożona jest miłością, której zawdzięczam wszystko. Czasami czuję, że mogę latać. Czasami leżę twarzą w podłodze, krwawiąc z ponadczasowych ran. Częściej jednak jestem sobą, co pozwala mi na jeszcze więcej. Cały ten wyżej wymieniony stan zwie się potocznie życiem. Jest ono dla mnie zjawiskiem bezcennym. Czytał Bogdan Dmowski.